Witam w kolejnym odcinku Siłowni w Kuchni. Dzisiaj pokażę, jak wykonać domowej roboty mleko migdałowe. Będziemy potrzebować migdały oraz wodę. W moim przypadku jest to pięćset gramów migdałów oraz półtora litra wody. Stosunek jeden do trzech. Migdały najlepiej namoczyć przez całą noc. Na drugi dzień wkładamy migdały do blendera i zalewamy jedną z trzech porcji wody. Miksujemy. Po zmiksowaniu przecedzamy przez sitko, najlepiej wyłożone gazą. W moim przypadku jest to zwyczajna pielucha tetrowa, bardzo dobrze się do tego nadaje. Kiedy już uda nam się odsączyć część mleka, najlepiej wyciskając, pozostałe migdały z powrotem wkładamy do blendera i zalewamy drugą częścią wody. Kolejne pięćset mililitrów i blendujemy. I znowu odcedzamy, a następnie blendujemy trzeci raz z trzecią częścią wody. Po zużyciu całej wody otrzymujemy wspaniałe i zdrowe mleko migdałowe. Migdałów proponuję nie wyrzucać, ponieważ mogą się przydać do innych posiłków typu naleśniki lub dodatek do owsianki. Smacznego!